Cześć, witam serdecznie w 57. odcinku serii z moimi polskimi płytami. Bohaterem tego odcinka jest Roman Frankl. Prywatnie był synem, jest synem zmarłej kilka lat temu Marii Koterbskiej. W 1980 roku wydał jedyny swój album zatytułowany Mężczyzna na niepogodę. Tytułowy utwór stał się wielkim przebojem, a oprócz tego mamy tutaj kultową Copacabanę. Muzyka Barry Manilow, słowa polskie Janusza Piątkowskiego oraz Agnieszki Osieckiej. Aranżacja Janusz Piątkowski, natomiast słowa Agnieszka Osiecka polskie dopisała do tego utworu. Też płyta dosyć ciekawa. Na jesień dobra, bo tutaj widać, że Roman Frankl siedzi na ławce pod parasolem. Tutaj również. Także tutaj mamy klasyczny przykład. Płytę wydała firma Wifon w roku 1980 i jeszcze przed tym klasycznym Wifonem, który znamy, label był taki. LP 013, 13 płyta w katalogu Wifonu. I to jest, moi drodzy, ostatni odcinek z serii moich płyt na literę F. Zaczynamy literę G.